Cześć i czołem!
Tak, mam pomalowane usta szminką, uuu, jaka ja dorosła.
Dzisiaj chciałabym pogadać o wkurzających osobach. Powiedzmy, że zmagam się z tym problemem, no bo siedzi ci taki idiota w klasie i to jest przykład z życia. Lekcja chemii. Oglądamy sobie na wideo doświadczenie. Ten pan nalewa 4 sole do 4 próbówek, wsadza jakiś kabelek i że się latareczka pali czy coś tam. I pani mówi,
Dlatego wszystkie sole są reaktywne, jak pokazano na doświadczeniu.
a kolega z klasy mówi:
Ale to nie są wszystkie sole.
chciałam sobie albo jemu wydrzeć twarz. Najlepsza cięta riposta pani.
To co mam ci pokazać, jak ten pan przewodzi prąd przez 200 soli?
O, jeszcze śmianie się z nie wiadomo czego. Jest tak denerwujące, zwłaszcza wśród niektórych dziewczyn. Jak się stoi na korytarzu na przerwie, chce się pogadać, a obok stoi taka, powiedzmy, gromadka i one nawet nie rozmawiają, one nawet nie zaczynają rozmowy, po prostu śmieją się, jeszcze piszczą. Trzeba użerać się z osobami, które biegną po korytarzu, śpiewają, nie wiadomo jakieś piosenki i krzyczą na wszystkie strony i piszczą i nie wiem, i się z tego cieszą jeszcze. I nie myślą sobie, że sobie robią wstyd, że większość osób myśli, że są dziwne, tylko nie rozumiem, naprawdę nie rozumiem logiki takich ludzi. Nie wiem jak was, ale mnie denerwuje takie coś, jak ktoś się z czymś obnosi. Na przykład ma, powiedzmy sobie, iPhone'a, przynosi do szkoły, to nie
Czy sobie, nie wiem, o, stoi sobie, gra w gierkę. Nie. On wyciągnie ten telefon, będzie go oglądać z każdej strony, żeby, nie wiem, każdemu pokazać. I dopiero zacznie go tam sobie coś pykać, robić cokolwiek.
gryzenie paznokci. No jest sobie, powiedzmy, ładna dziewczyna, czy przystojny chłopak.
A później patrzysz na dłoń takiej osoby, powygryzane paznokcie, krew się sączy, krew się sypie. Po prostu okropność to jest tak obrzydliwe.
Żeby nie było, że tylko narzekam na innych ludzi, to teraz moje dziwne, złe i irytujące nawyki. Paznokcie, ja gryzę skórki od paznokci. Gryzenia samych paznokci oduczyła mnie mama, jak byłam młodsza, ale gryzę te skórki, staram się oduczyć i zawsze jak się przyłapię na gryzeniu skórek, to później trzymam ręce za sobą albo, nie wiem, pod kolanami czy coś. Gryzę środek policzka, to może być obrzydliwe, czasem mi krew leci, ohyda. Piszę sobie po rękach, nie wiem, czy widać, tu sobie narysowałam jakiś uśmieszek. Potrafię pół lekcji przesiedzieć sobie kreśląc po rękach jakieś nie wiadomo co napisy. Potrafię nawijać na jakiś bezsensowny temat przez godzinę A mieć dzień, w którym na sensowny temat nie umiem się wypowiedzieć, nie umiem się wysłowić. Poza tym za dużo śpiewam, ja sobie stoję, potrafię stać i coś mruczeć pod nosem, podczas gdy druga osoba do mnie mówi. Ciągle poprawiam włosy. Nie umiem przyjmować komplementów. Nie potrafię, nigdy nie potrafiłam, więc nie wiem, albo mówię dziękuję, bo jestem wdzięczna, że ktoś tak o mnie myśli, a jak mam zły dzień, to mówię, no chyba sobie żartujesz ze mnie. Jeżeli też masz jakieś doświadczenia z irytującymi osobami lub chcesz się wypowiedzieć na temat irytujących zachowań, a może w sobie zauważasz jakieś irytujące zachowania, to też można napisać w komentarzu.
Ogłoszenia parafialne, jak to mówi niekryty krytyk, ale od niego zgapiłam, bo ja jestem taką kopiarą, że normalnie cud.
Trochę mi widzów ostatnio przybyło dzięki projektowi przeciw samobójstwie i przeciw temu, żeby nie żartować z samobójstwa. O, właśnie zapomniałam. Filmiki do projektu można przysyłać do 25 maja. Na pewno wykorzystam każdy filmik. To nie jest tak, że ja jakiś odrzucam, bo mi się nie podoba jakość, czy mi się nie podoba coś tam. Od 3 do 7 czerwca będę na obozie, więc wtedy w ogóle mnie nie będzie nigdzie w necie, bo no obóz, no to raczej <laughs> nie będę korzystać z internetu. Tak, wszystkie linki, czyli do tego filmiku, do Facebooka, Twittera, Photobloga, Tumblr, Aska i innych tam stron macie na dole w opisie. Guziczek do subskrybowania, jeśli nie jesteś jeszcze moim widzem, też masz tam z której strony, <laughs> nie wiem z której. Jeśli filmik Ci się podobał, daj łapkę w górę, dodaj do ulubionych, czy coś.
Denerwuje mnie fakt, jak ktoś kopiuje od drugiej osoby wszystko. No może, no to zależy, na przykład znam koleżanki jakieś, znaczy nie moje, ale one między sobą się kolegują. Jedna się ubiera w jeden dzień w jakiś na przykład, nie wiem, brązową bluzkę, czarne spodnie, rurki, a druga przychodzi na drugi dzień prawie identycznie ubrana. Kopiarstwo? No raczej. Albo jedna osoba słucha jakiegoś zespołu, czy tam wykonawcy, a druga przychodzi na drugi dzień i mówi, że jest największą fanką, że ma wszystkie płyty i w ogóle, a tak naprawdę po prostu dzień wcześniej zaczęła tego słuchać, bo ta osoba jej powiedziała. Ja nie mówię, że dzielenie się zainteresowaniami jest złe, ale kopiowanie tylko dlatego, żeby się przypodobać jakiejś osobie, to nie jest fajne, to jest lamerskie. Używam słowa lamerskie. To ja. Wychowana na świecie według Ludwiczka. I atomówkach. <laughs> I w ogóle. No, telewizja mnie wychowała. <laughs> Nie, nic. Cześć. Pa.